Szanowni Państwo, Polacy nie chcą Donalda Tuska. I nie tylko w sondażach, ale również chyba nie chcą go na stadionach. Premier Donald Tusk pojechał na Litwę do Kowna, żeby oglądać występ polskiej reprezentacji Polski w piłce nożnej. Polacy wygrali 2-0 z Litwą. Tusk był na trybunach, a kibice śpiewali: Donald, twój rząd obalą kibole, Tuska, Tuska, i tak dalej. Premier to wszystko obserwował z trybun, widział, słyszał, mamy nagraną reakcję premiera. Nie jest to reakcja człowieka zadowolonego, ale jak w poniedziałek Donald Tusk siadł do prasówki i Adam Szłapka przyniósł mu zestawienie różnych informacji prasowych i Donald Tusk zobaczył najnowszy sondaż Opinia 24 dla portalu RMF FM, z którego wynika, że blisko połowa Polaków nie chce Donalda Tuska w roli premiera, to myślę, że Tuskowi zrobiło się jeszcze gorzej. Mało tego, z tych 47%, które odpowiada, że tak, chcemy wymiany Tuska, nie chcemy jego jako premiera, 32% odpowiada w sposób zdecydowany. Nie, absolutnie nie. To są fatalne wyniki Donalda Tuska. Jeszcze gorzej jest w kontekście młodych osób, ponieważ właśnie największa niechęć, bo aż 59% odpowiadających w wieku 25-29 lat nie chce Donalda Tuska w roli premiera. Absolutnie katastrofa wizerunkowa szefa rządu.